Niewidzialny pik przez ściany w Fortnite O G, rzekomo da się to zbugować tutaj. O ja pierdzielę. Da się. Faktycznie da się. Widzimy, co się dzieje nad nami. Teraz tylko pytanie, czy możemy na przykład strzelać? To drzewo się rozwali. Tak, drzewo się rozwala. Ej, stary, wyrzuć mi coś. Mogę to podnieść? Mogę, dobra, <laughs> dzięki. I ostatni test, czy mogę zadać damage? Chyba tak. No, brzmi jakbym go... Nie, no nie. Dostałeś coś, czy nie?
Nie, nic.
A teraz?
Też nic.
A potką dostałeś?
Dostałem.
<laughs> Okej. A to dopiero początek dzisiejszego odcinka, w którym sprawdzimy wszystkie, dosłownie wszystkie mity w Fortnite O G, więc koniecznie oglądajcie do końca. Zostawiajcie lajki, bo przypominam, że każde tysiąc polubień to jeden mit więcej w kolejnym odcinku z mitów. I subujcie kanał z dzwonkiem tam na dole, bo rozdam pięć karnetów O G, karnetów bojowych dla pięciu wspierających z kodem J A C O B w sklepie Fortnite. Puf! Jeżeli nasz teammate wypadnie poza mapę, to nie będziemy mogli zebrać jego karty. Panie Aleksandrze, zapraszam. Zapraszam do oddania tutaj soczystego skoku. Proszę skakać jak najbardziej. O, i zobaczmy. No, zginąć powinieneś, tak? To jest basic, ale... Czy ja mam twoją kartę? Nie. Nie mogę jej zabrać, co nie?
Peku masz. Od razu.
Aha! W takim razie mit obalony. Jestem w szoku. W Fortnite O G można mieć nielimitowanego kewa. Uwaga, w teorii wystarczy tylko i wyłącznie zacząć pić potkę. Czekaj! Ja pierdzielę, bo na zero ja się muszę podciągnąć. Mam nielimitowanego kewa? No tak chyba, kurczę, ci powiem, że niezbyt. Ej, to jest mega, mega, mega ciężkie. Teraz. No nie, no chłopie, nie działa, albo ja jestem głupi. Poteczka, pyk. O! O! Patrz! Leczy mnie i mam potkę weku dalej. Ty, no dobra, dziwnie się wydarzyło. Patrzcie, pokazuje mi weku, że mam zero potek, a ja normalnie mam potkę w ręce. Ale nie mogę jej wyrzucić. To, to chłopie chyba jednak działa. Albo nie działa, no bo ja tego nawet nie mogę wypić. Nie, no dobra, czekajcie, dajcie mi jeszcze jednego biga. Pa, leczy. Leczy, chłopie! Działa! No i to jest giga sigiemka. Giga sigiemka. <clears throat> Nie, jak coś widzowie nie leczy, to jest, to jest lerfik, ale da się zbugować tak potkę. Może komuś z was się uda, dajcie znać. Na razie mit obalony. O G Rocket Ride w Fortnite działają. Ra, ra, rakietnica. <laughs> Dobrze, zobaczmy, zobaczmy, ustawiamy się. Proszę bardzo. Oj, spadło mi się. Zobaczmy, czy to działa. No oczywiście, że tak. Problem polega na tym, że Uuu! Chciałbym przeżyć, dobra, żyję, okej. Rocket Ride działa, mit potwierdzony. Ale Rocket Ride działa również na powalonym koledze. Tego nie wiem, szczerze powiedziawszy. Powalam się, okej. Idę sobie tutaj, ustawiam się na drzwiczki i proszę. Proszę. Oj, nie działa, dobra. Chłopie, bo zaraz zamknę te drzwi. Odpalaj R P G. Lecę!
Lecę! Działa, moi drodzy. No tylko yy, niestety, ale chyba się żegnam z życiem. Jest jak jest. Żegnam chłopaki. Macham wam. O. No, nawet nie spadłem. Zgubiłem się w burzy. Fenomenalnie. <laughs> Ale mit potwierdzony. W Fortnite O G istnieje mega sposób na rotate. Budujecie sobie taką ściankę podobnie jak przy rotate z kataną, edytujecie w taki sam sposób i teraz, moi drodzy, dotykacie tego głową i po prostu lecicie sobie w taki oto sposób. Na spokojnie można troszkę przerotować, a dokładniej to sto dwadzieścia metrów. W szybki, łatwy, prosty sposób. Mit potwierdzony. W Fortnite O G dzięki tej miejscówce wbijesz Unreala. Nie wiem, czy to faktycznie tak działa, ale w teorii da się podejść tutaj do tej ściany, kucnąć i tak jakby w tym miejscu użyć emotki siedzenia. Klikamy emotkę i patrzcie, jakby wrzuciło mnie w ścianę, a muszę się tylko odwrócić i mnie w ogóle nie widać. Oprócz tego, że jakby jest bąbelek, to praktycznie mnie nie widać, to jest O P. I teraz wyobraźcie sobie, widzowie, że biegniecie i tu jest ziomek w tym miejscu, jakby wytyfy. W sensie totalnie nie ma opcji, że ktoś to zauważy, jak nie wie, że tam jest typ. Mit potwierdzony. W wodospadzie również można się łatwo schować. To jest taki level dla bambików. Wydaje mi się, że ten wodospad nie odpycha, bo kiedyś wodospady nie odpychały. Ale czy to jest super kampa? Ty, no chyba, chyba ją zniszczyli trochę, poczekajcie. Dobra, tutaj jest przeciwnik. Uważam, że to jest taka... Czemu on nie dostaje damage'a? Dobra, dostaje. Uważam, że to jest taka słabsza kampa od tamtej, ale dalej faktycznie jest niezła, więc niech będzie mit potwierdzony. Polskie nejdy wróciły w Fortnite O G. Ochotnik gotowy, oddalamy się na sześćdziesiąt dziewięć metrów, bierzemy nejdy, celujemy tak mniej więcej tutaj i rzucamy. Zobaczmy, czy polskie nejdy zadziałają, czy nie. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Więc mit potwierdzony. Fortnite O G, Fortnite przez przypadek dodał ścianę z ratowania świata. Yy, I ta ściana rzekomo znajduje się... O! Tutaj. To jest ściana z ratowania świata i czy ja z nią coś mogę zrobić? Nie. Nawet jak chcę ją wyedytować, to nie mogę jej wyedytować. No nie, no widzowie, nie da się. Ni-, ni-, nic z nią nie jestem w stanie zrobić. Nic, a nic. Jak ją rozwalam, to dostaję matsy. A z takich ścian matsów y, też dostaję matsy, jak niszczę ściany zwykłe? Naprawiam. Tak, naprawić mogę. Ale zedytować, jak widzicie, ściany z ratowania świata się nie da. A istnieje, więc mit potwierdzony. Nowy panel skokowy ratuje nas przed upadkiem z wysokości, ale nie ratuje naszych przeciwników. Tu jest przeciwnik, tu jestem ja. Stawiam panel skokowy, odbijam się od niego, on jest kierunkowy, przypominam. Mnie faktycznie uratował i teraz zobaczmy, czy uratuje mojego oponenta. Skacz!
No nie mogę, stary. Nie działa mi.
To to nic nie robi?
No serio.
That's crazy, bro! <laughs> No co jest? A podskocz.
<chuckles>
Ty, no nic się nie dzieje.
Dum, dum.
No dobra, a jak ja, ja wskakuję, no to on mnie... No to zarąbiście. Jeszcze miałem dźwięk zwykłej pułapki w ogóle.
<laughs>
Zobaczmy, czy jak na nim spadniesz, to przeżyjesz. Stoisz na nim?
Stoję, stoję.
Stój, stój. Co się dzieje? No nic się nie dzieje.
No chyba nie.
<laughs> O kurde!
<laughs>
Ale za to mamy kolejny mit. Po wygranej grze wrócił stary baner królewskiego zwycięstwa. Proszę bardzo, jak widzicie, wszystko się zgadza. Mit potwierdzony, a my lecimy dalej. Dodatkowo pod tym mostem jest mega mocna kampa. Niszczymy sobie, moi drodzy, tutaj ten metal i na spokojnie możemy... Nie da się tu wejść. Da się wejść, proszę bardzo. Rozwalamy to. Nikt o niczym nie wie. Możemy luźniutko, luźniutko przekampić. Mit potwierdzony. Elektryczną pułapkę można postawić tylko i wyłącznie na suficie. To jest mit dla debili. To się nazywa porażacz sufitowy. No to to jest logiczne, że ja tego nie postawię na podłodze ani na ścianie, tylko i wyłącznie na suficie. Przecież to... Kto to wymyślił? Elektryczna pułapka zadaje nawet siedemset obrażeń. Rzucamy sobie slurpika na pułapkę, kładziemy elektryczną pułapkę i zobaczmy, ile zada ona obrażeń przeciwnikowi. Uwaga, uwaga, moi drodzy, dostaje siedemset obrażeń, czy go to dobije, nie wiem, ale wolałbym tego nie sprawdzać. A czekaj, a dobiję go, jak go będę trzymał na plecach? Nie. A to ciekawe. A jak go rzucę? Tak. No i bardzo fajnie. <laughs> Czyli siedemset obrażeń potwierdzamy, ale obalamy to, że na plecach również pułapka dobija. Fortnite O G stogi siana chronią nas przed upadkiem z wysokości. Szczerze w to nie wierzę, ale uwaga, dostaliśmy tylko czternaście damage'a skacząc, okej. Teraz skoczę, ale na ziemię i dostałem dwadzieścia damage'a. Pytanie, czy to jest kwestia y, tej wysokości, więc tutaj mit niewyjaśniony. W Fortnite O G nie można wskakiwać do stogów siana. Nie dało się. Wydaje mi się, że się nie dało, ale zobaczmy oczywiście, moi drodzy, że się nie da. Też nic nam to nie daje, jeżeli chodzi o jakiekolwiek materiały, a jakbym skoczył z wysokości, to czy wpadnę? Nie, nie wpadnę, więc mit potwierdzony. W O G Fortnite nie można przeskoczyć przez okno. Budujemy ścianę, budujemy okno, budujemy ścianę i chcę pokazać, że wspinaczka działa. Sprint wiecie, że działa, ale rzekomo przez okno nie da się przeskoczyć i to jest, moi drodzy, no prawda. Z daszkiem przejdę? Co, też nie? Okej, dobra, to, to dziwne. Anyway, mit potwierdzony. W Fortnite O G o dziwo każdy typ snajperek ma światełka. Jakby wiecie, podczas celowania i tutaj mamy zwykłą snajperkę klasyczną i snajperkę samopowtarzalną. Sprawdźmy. Zoomik, pierwsza snajperka, pokaż. Masz światełko czy nie? Masz światełko, dobra, a teraz druga. No i też jest światełko. No czyli tutaj, tutaj Fortnite O G nie zadziałało, ale mit oczywiście potwierdzony. Fortnite O G został przywrócony limit matsów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak widzicie, w tym momencie mam zero drewna. Podchodzę do kubki, która ma dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć drewna. Podnoszę ją i proszę bardzo, limit mat matsów Faktycznie wynosi dziewięć dziewięć dziewięć, więcej sfarmić nie mogę. Mit potwierdzony. W Fortnite O G wróciły stare dźwięki broni. I uwaga, uwaga, moi drodzy, już po samej M cztery, Galilku, Famasie czy czymkolwiek innym, słyszycie, że tak i mit jest oczywiście potwierdzony. Klasyczną pułapkę można przyczepić tylko do podłogi. To nie wierzę, ale oczywiście podnosimy sobie pułapkę i, moi drodzy, sprawdzamy. Do sufitu się nie da, do ściany też się nie da, no do rampy to wiedziałem, że się nie da i faktycznie da się tylko do podłogi, to tak chyba kiedyś nie działało. Nie wiem. <laughs> Więc mit potwierdzony. Natomiast kolejny mit mówi o tym, że klasyczną pułapkę można dalej bejtować. Ja już nic nie wiem, ale wydaje mi się, że tak, no to byłoby głupie, gdyby... Czemu ja nie mogę zbejtować? Ja jestem zbyt głupi? Dobra, da się ją zbejtować. Git. Czyli faktycznie ja po zbejtowaniu ona nam nic nie robi. E, to się nie zmieniło. Mit na szczęście potwierdzony. Elektryczną pułapkę ścienną również możemy bejtować. Zobaczmy, czy ja to mogę zbejtować? Tak! O chłopie! Ja nie wiedziałem, że to da się bejtować, jest zarąbiste. Próba druga. Patrz, jest bejcik normalnie. Tutaj też bejcik. No i o to chodzi, moi drodzy. Czyli wszystkie pułapki można bejtować. Mit potwierdzony. W Fortnite O G mamy fioletową snajperkę, której kiedyś nie było. I szczerze powiedziawszy, ja jestem w szoku, ale faktycznie mamy fioletową snajperkę, której kiedyś nie było, więc ten mit jest potwierdzony. Niektóre przedmioty w Fortnite O G po podniesieniu mają zupełnie inny wygląd. I dostałem info, że rzekomo takim przedmiotem jest ta oto A R K ze scope'em i zobaczcie, jak ona tutaj wygląda. To jest faktycznie wygląd O G, ale jak do niej podejdę i ją podniosę, to w ekwipunku mamy wygląd, który pojawił się dopiero później, <laughs> więc tutaj mit potwierdzony. Nowy slurp to jedyne leczenie, którego nie można używać chodząc. Tłumaczę, o co chodzi. Teraz na przykład jak sobie pijemy biga, to możemy iść i go pić i on nam się powoli doładowywuje, ale uwaga, moi drodzy, sok siorb wygląda mega O G, więc zobaczmy, czy z nim też tak możemy zrobić. Nie. Jak zaczynam iść, to przerywa mi się używanie slurpa. Ten mit potwierdzam. Natomiast nowy slurp leczy nam pięćdziesiąt H P i dwadzieścia pięć kewa. Nie wiem, ile to leczyło kiedyś. Pijemy i sprawdzamy, zobaczmy. Leczy mi kewa, leczy mi H P, leczy mi jedno i drugie bardzo, bardzo powoli. Okej. Oj, przestało leczyć, czyli nie. Leczy dwadzieścia pięć H P i dwadzieścia pięć kewa. Tutaj mit obalony. W Fortnite O G wróciła double pompa. Pompeczka raz, pompeczka dwa. Podnosimy i oczywiście sprawdzamy, czy double pompa wróciła i jak widzicie, rzecz jasna, double pompa znowu jest Fortnite mit potwierdzony. Małe krzaczki chronią przed fall damage'em. Kurde, szczerze powiedziawszy, ja nie pamiętam, czy to chroniło, no ale mam nadzieję, że tak. Uwaga, obym trafił. No trafiłem perfe...
Fikcyjnie, ale małe krzaczki nie chronią nas przed fall damage'em, więc mit obalony. Samochody w Fortnite O G mają amortyzację i skacząc po nich bujają się. <laughs> To w ogóle nie brzmi jak Fortnite O G, ale oczywiście podchodzimy do samochodu i faktycznie chyba kiedyś tak nie było, żeby te samochody tak się bujały, więc y, mit potwierdzony. Po uderzeniu samochodu włącza się w nim alarm. To na bank, nie? W sensie to było później. A nie, no tak. Ja byłem pewny, że to było później. No nie, teraz nie. To od czego to zależy? Może tylko pierwszy hit, widzowie. No ale dobra, no tak czy inaczej włączył się, więc y, mit potwierdzony. Opony z Fortnite O G chronią nas przed fall damage'em. Nie no, no błagam was. Opony akurat chronić, mam nadzieję, że chronią, chociaż pewności w tej grze już nie mam żadnej. Dobrze. Chronią. <laughs> Mit potwierdzony. Normalnie kilof zadaje dwadzieścia damage'a, ale uderzając w zrzut zadaje pięćdziesiąt. Sprawdźmy to, moi drodzy. Uderzam w zrzut. I faktycznie zadaje pięćdziesiąt. A czekaj, jak uderzam w jakieś yy, te rzeczy, to też zadaje pięćdziesiąt. To, to jest bullshit przecież. To chodzi o to, że to jest jakby rzecz, a nie człowiek. No ale mit potwierdzony. Granaty po podniesieniu mają O G grafikę. Klasyczny granat, który każdy dobrze zna. Podnosimy i zobaczcie, jak to wygląda w ekwipunku. Oczywiście mit potwierdzony. Jakby ja tego nawet nie pamiętam. Pod mostem koło pomidorka dalej znajdują się trzy ukryte skrzynki. Tutaj sobie wbiegamy i teraz ja nie do końca pamiętam, gdzie to było, ale chyba gdzieś przy tym samochodzie, tak jest, już słyszymy skrzyneczki. Otwieramy ścianę i mamy dwie. Wydaje mi się, że jeszcze ta trzecia może nam się zrespić. Tutaj. Więc mit potwierdzony. W Fortnite O G nie da się odpalić ogniska. Jest ognisko. Oj, nie oznaczyło się. No nie można. O kurde, da się je rozwalić. No dobrze, <laughs> to szybko poszło. Mit potwierdzony. W Fortnite O G nie da się otwierać pudełek z warzywami. I rzecz jasna owocami są takie klasyczne pudełeczka, które zawsze się dało otwierać na przykład na sklepowej. No ale teraz się nie da. I to niezależnie od tego, gdzie je znajdziecie, to po prostu są nie do otworzenia. Chyba tak, no niestety, albo nie do otwarcia. Potwierdzam z żalem oczywiście. Szara pompa one-shotuje na hita w głowę. Strzelba, pompka, O G na pewno. Pompa by tak zadziałała, zobaczmy i uwaga, kolega wie, co go czeka. Pyk! A co jest? Czemu ja damage'a nie widziałem? No ale tak, zone-shotowałem go. M- miałeś sto na sto?
No miałem sto na sto.
Mit potwierdzony. W Fortnite O G nie da się pływać, a po wodzie chodzimy. To, moi drodzy, jak widzicie, oczywiście jest prawda. Nawet nie da się sprintować w wodzie. Można tylko i wyłącznie kucać, bądź sobie tak powoli chodzić, pływać nie można, więc mit potwierdzony. Ale za to od tego sezonu w wodzie nie da się schować itemów. Wątpię, że coś w tej kwestii zmienili. Kiedyś, jak na przykład sobie wrzucaliśmy itemki, to one normalnie były pod wodą, a teraz są na wodzie. To jednak y, to zmienili, więc y, Mit y, potwierdzony. I woda w Fortnite O G nie chroni nas przed fall damage'em. Biegniemy, proszę bardzo, moi drodzy, skaczemy i zobaczmy, czy przeżyje. Rzecz jasna nie, ale ja się mogę schować! Mit potwierdzony. A właśnie kolejny mit brzmiał, że po powaleniu łatwo możemy się schować w wodzie. Jestem niewidzialny. No nie da się tego zobaczyć. W sensie widać tylko tą taką plamkę. Chyba w Fortnite O G jej nie było, ale mimo wszystko jest to mega, mega mocne. Potwierdzanko. Rybka na sklepowej sadybie po naszej emotce tańczy. Klasyczek, który oczywiście, moi drodzy, powinien działać jakakolwiek emotka. Rybka tutaj, tiru, riru, gra, rusza się. Mit potwierdzony. Ale kolejny mit mówi o tym, że takich rybek jest więcej. I faktycznie, jak sobie wejdziemy tutaj na sklepowej sadybie do środka, to mamy kolejne rybki i pytanie, czy one też tak działają? Mogą tak nie działać. Nie no, działają. Ta działa, tylko ma chyba troszkę inną melodyjkę. Ta również działa, no i mit, moi drodzy, jest również potwierdzony. Strefa w nowym sezonie może zadawać mniej niż jeden obrażeń na sekundę. Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, odpalamy mapę. Faktycznie obrażenia od burzy wynoszą zero przecinek osiem obrażeń na sekundę. Dobra, potwierdzam. Nasze trapy likwidują naszych teammateów. Odpalam. Zapraszam kolegę, żeby tutaj kucnął. Znaczy kucnął, wszedł. No i nie likwidują. Bullshit mit. Bullshit mit, moi drodzy. Oczywiście y, obalamy. W Fortnite O G można wejść do silosa od góry. No chłopie. Ja już widzę, że można. Ja już widzę, że tego by nie zepsuli, moi drodzy. Oczywiście rozwalamy sobie górę. O! Kurde, nie wiedziałem, że aż tak można się schować. Czyli na przykład jak tam jest chest, to to jest zarąbiste. Bo wiecie, rozwalacie sobie budowlę, po której weszliście, wchodzicie tutaj i czekacie na kogoś. I ktoś niszczy to, a wy pyk! To jest fajne, to jest fajne. Mit potwierdzony. W Fortnite O G nawet szybka snajperka zadaje dwieście w głowę. No dobrze, sprawdźmy. Ta wolna na tysiąc procent zadaje, ale czy szybka? Nie wiem. sto pięćdziesiąt siedem. Mm. Co tam, mordeczko, mam oddać strzał drugi?
Czekaj.
<laughs>
O!
O, no to super sobie oddałem.
Zamykam cię tu.
Masz, daj mi tego trapa, masz trapa, masz trapa, daj mi trapa do góry.
Nie! Nie trapa, chłopie, po co ci trap?
Dawaj trapa, Alekier. Dobrze, usmaż go.
Nie.
Usmaż, o kurde.
Co on zrobił?
No najda ci dał w głowie. I tym oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się. Nie. Kodzik Jacob, kodzik Jacob, kodzik Jacob.